Cześć, witajcie w kolejnym epizodzie. Tym razem krótki materiał odnośnie moich wrażeń z otwartej bety Battlefielda 2042. Grałem oczywiście na konsoli PlayStation 5 i muszę przyznać, że mimo wielu, powiedziałbym, nieszczególnie optymistycznych informacji, które znalazłem w sieci odnośnie tego, w jaki sposób gra działa na konsoli PlayStation 5, że są duże spadki animacji i one się oczywiście zdarzają, ale nie nazwałbym ich dużymi. Nie będę tutaj mówił o technicznych aspektach gry, ale o tym, jak ja jako fan serii czułem się grając w ten tytuł. Przede wszystkim byłem przytłoczony na początku ogromnym chaosem spowodowanym zwiększeniem ilości graczy, większymi mapami, większą ilością punktów, które trzeba zdobywać i naprawdę zajęło mi dobre pół dnia przyzwyczajenie się do tego, że DICE, mimo że starało się zachować tutaj jakby oryginalny rdzeń Battlefielda, to sporo rzeczy też dodało. Jest kilka rzeczy, które mi się nie podobają, którymi byłem zaskoczony i zastanawiam się, czy są to rozwiązania specyficzne dla samej bety, czy trafią też do pełnej wersji gry. Ale jedna rzecz, która tutaj bardzo rzuciła mi się w oczy już, tak jak mówię, po pierwszych może 5 czy 6 godzinach grania, więc jest to mniej więcej około 12 meczy, bo jeden mecz trwa około pół godziny do 35, może 40 minut, w zależności od tego, jak gracze sobie radzą, to fakt, że nie mogę grać w ten tytuł podobnie jak grałem w poprzedniej części Battlefielda. Mówię o trybie Conquest, czyli nie mamy tutaj sytuacji, kiedy w trakcie grania w tryb podboju będziemy zwiedzać praktycznie całą mapę. Znaczy możemy tak grać, jeżeli mamy, nie wiem, sprawnego kierowcę, dobrego pilota i będziemy w tym momencie w stanie bezproblemowo przemieszczać się po mapie dzięki użyciu pojazdów, które w tej grze wyglądają świetnie i w przypadku pojazdów naziemnych całkiem fajnie mi się nimi gra, jednak w przypadku pojazdów <laughs> latających niestety potrzebuję kogoś, kto wie, co robi. Jeżeli nie będziecie po prostu koncentrowali się na obszarach, tutaj mamy obszary, w których znajduje się kilka punktów, które mamy zdobyć. Większość czasu w tej grze niestety spędzicie na bieganiu między punktami. Więc zauważyłem, że najlepiej bawiłem się w tym tytule, w tych testach, kiedy koncentrowałem się ze swoją drużyną, grałem z samymi randomami, nie udało mi się tak naprawdę poza Super Colo chyba 8-3, z którym na jeden meczek nas połączyło, to nie udało mi się zagrać z nikim z naszego Discorda, na który was gorąco zapraszam. To bardzo dobrze grało mi się w momencie, kiedy wraz z drużyną koncentrowaliśmy się na obronie jednego obszaru, w którym znajdowały się 2 lub 3 punkty do zdobycia. Przemieszczając się między tymi punktami, oczywiście nie doświadczamy całości mapy, ale jesteśmy o wiele skuteczniejsi i mamy do czynienia wtedy z jakby faktyczną taką troszeczkę taktyczną grą związaną z Nie tylko ze zdobywaniem, ale także z utrzymaniem tych punktów. Z rzeczy, którymi się troszeczkę zaskoczyłem i nie do końca mi się spodobały, jest system Plus i nie mówię o tym, że jest on niefunkcjonalny, bo korzystałem z niego zwłaszcza po pierwszych kilku meczach naprawdę już naturalnie. Brakuje mi tylko czegoś, co powinno pojawić się, wydaje mi się, w pełnej wersji gry. Mówię o możliwości wybrania własnych przystawek, własnych attachmentów do tego systemu. Wiadomo, w trakcie gry powinniśmy odblokowywać według mnie różnego rodzaju elementy, które możemy dołożyć do naszej broni, czy to będą gripy, czy to będą różnego rodzaju optyczne elementy, lufy, magazynki, czy inne pierdoły, ale miałem wrażenie, że tutaj otrzymujemy broń, wszystko jest odblokowane i mogę się mylić, bo nie wszystkie informacje mam oczywiście w głowie, ale mam nadzieję, że nie tak to będzie wyglądało w pełnej wersji. Chcę odblokować jakiś attachment, czy to będzie amunicja, znaczy magazynek, czy to będzie uchwyt, czy to będzie właśnie optyka i sam wybrać, które te optyki, które magazynki, które lufy chcę dobrać do swojej broni w, nie wiem, w jakimś menu, które pozwoli mi wyposażyć siebie w te rzeczy. Jeżeli to będzie na takiej zasadzie, że odblokowujemy broń i ona już ma wszystko dostępne, nieszczególnie mi się to podoba. Kolejną rzeczą, na którą zauważyłem, że narzekało kilku graczy, którzy bardzo szybko wypuścili <laughs> oczywiście materiały dotyczące bety, był fakt, że rzekomo nie mamy dostępu do killfeedu z całej mapy. Jest to oczywiście bzdura, wystarczy wejść sobie w menu, w odpowiednią opcję i możemy wybrać, czy chcemy widzieć punktację, killfeed i wszystkie statystyki odnośnie naszego oddziału, graczy, którzy są w pobliżu, lub wszystkich graczy, lub tylko nas samych. Więc to jest kwestia, wydaje mi się, wynikająca z pośpiechu niektórych twórców, którzy chcą jak najszybciej wypluć filmik, żeby zyskać kliki. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia z samej gry, bawiłem się świetnie. W momencie, kiedy ogarnąłem już tą zmienioną troszeczkę dynamikę, naprawdę gra zyskała w moich oczach bardzo wiele. Wiadomo, że będzie to prawdopodobnie start tej gry będzie małą katastrofą, tak? Jak zwykle Battlefield na start będzie miał kłopoty, ale wiem, co się stało z Battlefieldem 4, w co się zamienił i ta gra ma ogromny potencjał. Gunplay jest solidny, sam sposób przemieszczania się, jakby te tryby biegów, ślizgu naprawdę mi nie przeszkadzają. W tą grę można się bawić świetnie. Jeżeli gracie solo, możecie się skoncentrować na obronie poszczególnych punktów. Jeżeli macie kumpli, z którymi gracie, to już w ogóle, jak to się mówi, będziecie cieszyć się tą grą jeszcze bardziej. Wydaje mi się, że jest to jak najbardziej solidny kandydat na jedną z lepszych gier z serii Battlefield.
A jak to wszystko będzie wyglądało? No trudno mi tak naprawdę rozsądzić, bo jako fan Battlefielda pewnie nie jestem w stanie do końca obiektywnie ocenić tej gry jako pojedynczego tytułu. Mogę ją oceniać jedynie w kontekście innych części, w które grałem i nie jest tutaj tak źle. Graficznie na konsoli PlayStation 5 mamy do czynienia z bardzo ładnymi teksturami, całkiem powiedziałbym stabilną płynnością. Jeżeli to zostanie poprawione w pełnej wersji, to na pewno będzie się dobrze grało. Zaskoczył mnie suwak do pola widzenia. Można tutaj naprawdę zrobić sobie pole widzenia równoważne z tym, co możemy zobaczyć na PC, więc jeżeli lubicie grać z dużą dystorsją obrazu, to będziecie w stanie to robić. Jedyne, z czym miałem problemy, oprócz oczywiście przyzwyczajenia się do dziwnego systemu plus, to tak naprawdę nie za bardzo potrafię wyczuć jeszcze jakby konfigurację sterowania, czułości drążków i tych innych elementów związanych z czymś, co w Apexie było jakby dla mnie od razu ustawione bardzo dobrze, kwestia tylko podciągnięcia czułości później w miarę jakby nauki gry, w miarę tej budowania umiejętności pamięci mięśniowej. Tutaj niezależnie co zmieniam, mam wrażenie, że gra ma jakiś taki input lag. Input lag związany z obracaniem, strzelaniem i on jest o wiele mniejszy podobno na konsoli PlayStation 5 ze względu na 60 klatek i o wiele większy na konsoli PlayStation 4, gdzie mamy 30 klatek. Jestem ciekaw waszej opinii, jak to wygląda z waszej strony. Zostawię was z tym materiałem do końca. To jest oczywiście jeden z wielu materiałów, które nagrałem, ale nagrywałem je bezpośrednio na konsoli PlayStation 5, nie za pomocą karty przechwytującej. Po prostu było dla mnie to o wiele wygodniejsze, bo mogłem dla was nagrać rzeczy, które już się wydarzyły, a w przypadku nagrywania standardowego w większości przypadków byłby to śmieciomateriał, bo ginąłem w tej grze na początku naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo razy. A na sam koniec myślę, że warto wspomnieć troszeczkę o tych warunkach pogodowych, o których wszyscy tak mówili. Zdarzały się mecze, kiedy tornado przychodziło, zdarzały się mecze, kiedy tornado nie przychodziło. Tornado ma zawsze wytyczoną ścieżkę, którą się przemieszcza i przyznam szczerze, że nie przeszkadzało mi jakoś szczególnie w rozgrywce. Być może dlatego, że nie znajdowałem się w punktach, przez które ono, że tak powiem, sunęło. Ale bardzo podoba mi się sposób, w jaki tornado wpływa na otoczenie. Drzewa reagują na sam wiatr, który jest powodowany przez trąbę. Oprócz tego drzewa reagują na przylatujące helikoptery, eksplozje, na wszystko, co się dzieje wokół gracza, co sprawia, że grając w ten tytuł mamy do czynienia z takim naprawdę imersyjnym sposobem przedstawiania grafiki. Nawet Obłoki dymu, które są wzniecane przez, nie wiem, eksplozję, czy kurz podbijany przez kule, które trafiają w różnego rodzaju powierzchnie, też rzucają własne cienie. Problemem jest oczywiście pop-up, który na konsoli PlayStation 5 jest dosyć mocno widoczny, zwłaszcza jeżeli wyjdziemy na poziom, w którym mamy, wiecie, szerokie pole widzenia i przemieszczamy się po wzgórzu, schodząc, nie wiem, w górę, w dół. Widać, że ta trawa, te krzaki to potrafi wyskoczyć. Jednak myślę, że to jest kwestia optymalizacji, a nawet jeśli nie byłoby to aż tak, że tak powiem, dobrze rozwiązane, to nadal grało mi się bardzo przyjemnie. Jeżeli lubicie Battlefielda i nie mieliście okazji spróbować tej otwartej bety, jestem przekonany, że po premierze DICE będzie organizowało, nie wiem, darmowe weekendy czy jakieś inne otwarte dla wszystkich okresy, w których będzie można spróbować gry, głównie dlatego, że jest to tytuł przeznaczony tylko do rozgrywki sieciowej. Jako że język już mi się plącze i mija już prawie 10. minuta, będę kończył. Zapraszam Was na mój kanał, na nasz Discord, zapraszam Was do oglądania naszego podcastu, który nadajemy co niedzielę w jesiennym okresie o godzinie 20 i widzimy się w kolejnych odcinkach tak szybko, jak to będzie możliwe, a w najbliższe dni będę grał prawdopodobnie w Hell Let Loose, który został dodany do PlayStation Plus. Cześć, trzymajcie się.
But trust us, it's better. Seven seats, long enough 060. It's practical and made tough enough to take on any venture out
It's as home.
It's as home.